Dziś opowiem historię jednego z najdziwniejszych i kontrowersyjnych przestępstw w historii Stanów Zjednoczonych. W dwa tysiące czwartym roku Marvin Heemeyer z pomocą swojego killdozera zrównał z ziemią pół miasteczka Grandby w północnym Colorado. Kim był Heemeyer i dlaczego zdecydował się na taki drastyczny krok? Czy był bohaterem, który walczył ze skorumpowanymi władzami miasta, czy nieobliczalnym psychopatą? Posłuchajcie i ocencie sami. Mam na imię Magda i witam Was w kolejnym odcinku kryminalnego programu audiowizualnego Mordor. Co tydzień omawiam tutaj sprawy kryminalne z dwudziestego pierwszego wieku. Zapraszam do subskrybowania kanału. Tymczasem posłuchajcie historii Marvina Heemeyer i koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dzisiejsza historia rozegrała się w małym miasteczku Grandby położonym w kotlinie Gór Skalistych w północnym Colorado. Według spisu ludności Stanów Zjednoczonych z dwa tysiące dwudziestego roku populacja miasta wynosiła dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć osób. Grandby jest położone na wysokości dwa tysiące czterysta dziewiętnaście metrów nad poziomem morza, około sto trzydzieści siedem kilometrów od Denver i dwadzieścia trzy kilometry na południowy zachód od Parku Narodowego Gór Skalistych. Miasteczko otoczone spektakularnymi górskimi krajobrazami jest rajem rekreacyjnym dla wczasowiczów o każdej porze roku dzięki przyjaznej atmosferze, idealnemu położeniu i klimatowi. Oferuje zachodnią gościnność i przyjazną atmosferę małego miasteczka, dzięki czemu goście czują się jak w domu. Jest idealną bazą wypadową do odkrywania wszystkiego, co Góry Skaliste mają do zaoferowania. Marvin Heemeyer urodził się dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w południowej Dakocie i mieszkał w Grand Lake w Colorado. Jego rodzice byli właścicielami małej fermy i prowadzili biznes transportowy. Ojciec Marvina zmarł, gdy ten był nastolatkiem, co znacząco wpłynęło na jego życie. Po ukończeniu szkoły średniej Heemeyer początkowo pracował dla innych, ale wkrótce założył własny warsztat spawalniczy. Z czasem zyskał renomę w branży i stał się znany jako specjalista od naprawy ciężarówek i maszyn budowlanych. W związku z tym, że był mistrzem w swoim fachu, a interes kręcił się świetnie, postanowił otworzyć sklep z tłumikami. W tym celu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zakupił ziemię w miejscowości Grandby, kilka kilometrów od swojego warsztatu. Znajomi i rodzina opisują Marvina jako inteligentnego i sympatycznego człowieka. Był mężczyzną w średnim wieku, wciąż bez partnerki i dzieci. Był wolnym duchem, cenił sobie przyjaźń i uwielbiał spędzać czas na świeżym powietrzu. Ale przede wszystkim był ambitny i pracowity.
Jego nowo otwarty biznes prosperował świetnie przez kilka kolejnych lat, a Marvin stał się znanym w okolicy specjalistą w swojej dziedzinie. Ale na krótko przed rokiem dwutysięcznym Heemeyer dowiedział się, że Rada Miasta Grandby zmieniła plany zagospodarowania przestrzeni miejskiej. Krążyły doniesienia, że duży skrawek nieużytkowanego terenu obok jego sklepu z tłumikami miał być sprzedany firmie planującej postawić tam cementownię. I w końcu tak też się stało. Marvin przez wiele lat używał tego terenu jako drogi dojazdowej do swojego sklepu, a cementownia miałaby całkowicie zablokować dostęp klientów do jego usług. W związku z tym Heemeyer postanowił odsprzedać swój teren Codiemu Douchief, właścicielowi cementowni. Wstępnie obie strony zgodziły się na kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Następnie Heemeyer podniósł cenę do trzystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Kiedy firma zgodziła się także na taką kwotę, podniósł ją kolejny raz do miliona. I w tym miejscu negocjacje zostały zerwane. Wbrew powszechnej opinii budowa fabryki nie blokowałaby drogi dojazdowej do jego sklepu, ale powodowała problemy z podłączeniem jego posesji do kanalizacji. W dwa tysiące pierwszym roku Heemeyer bezskutecznie zabiegał o ustanowienie służebności dla kanalizacji i składał liczne apelacje od decyzji. Jednak ratusz niezmiennie sprzyjał budowie cementowni, a także jawnie krytykował postawę Marvina za pośrednictwem lokalnych mediów. Po przegranej właściciel zakładu postanowił nie poddawać się i zaczął zabiegać o zbudowanie nowej drogi dojazdowej na jego posesję, jednak i ten wysiłek skończył się niepowodzeniem. Ostatecznie Marvin postanowił wybudować drogę na własny koszt i kupił buldożer, równocześnie składając wniosek o niezbędne pozwolenie na budowę drogi. Jednak i ten wniosek został odrzucony przez urzędników miejskich. Wkrótce Heemeyer został odcięty od systemu kanalizacyjnego. Aby z niego skorzystać, musiałby przeprowadzić rurę przez około trzy metry gruntu, będącego własnością fabryki cementu. Niezwłocznie został ukarany serią mandatów, które otrzymał za różne wykroczenia, w tym za zrzut nieczystości ze sklepu do rowu melioracyjnego. Kiedy kolejne petycje do władz, mediów i lokalnej społeczności nie przyniosły żadnych skutków, Heemeyer poddał się, dzierżawiąc grunt firmie wywożącej śmieci. Umowa zakładała, że miał on sześć miesięcy na wyprowadzenie się z posesji. Jak się później okazało, okres ten wykorzystał na ulepszenie swojego buldożera. W znalezionych później nagraniach głosowych Heemeyer nazywa go czołgiem M K.
Spychacz został wyposażony w prowizoryczny pancerz pokrywający kabinę, silnik i części gąsienic. W niektórych miejscach zbroja ta miała ponad trzydzieści centymetrów grubości i składała się z mieszanki betonu umieszczonej pomiędzy arkuszami stali narzędziowej, tworząc doraźny pancerz kompozytowy. Dzięki temu maszyna była odporna na ogień z broni ręcznej i odporna na materiały wybuchowe. Trzy eksplozje zewnętrzne i ponad dwieście sztuk amunicji wystrzelonych w kierunku killdozera zupełnie go nie naruszyły. Aby zapewnić widoczność, buldożer został wyposażony w kilka kamer wideo połączonych z dwoma monitorami zamontowanymi na desce rozdzielczej pojazdu. Kamery były chronione z zewnątrz osłonami z przezroczystego kuloodpornego Lexanu. Dysze sprężonego powietrza zostały zamontowane w celu zdmuchnięcia kurzu z kamer wideo. Wentylatory pokładowe i klimatyzator były używane do chłodzenia Heemeyera podczas jazdy. Zrobił trzy otwory na broń, przystosowane do karabinu kalibru pięćdziesiąt, półautomatycznego karabinu kalibru trzysta osiem i karabinu kalibru dwadzieścia dwa, wszystkie wyposażone w stalową płytkę o grubości pół cala. czwartego czerwca dwa tysiące czwartego roku Heemeyer przejechał swoim opancerzonym buldożerem przez ścianę swojej dawnej firmy, betoniarni, ratusza, biura lokalnej gazety, która redagowała przeciwko niemu, domu byłego burmistrza oraz sklep żelazny należący do innego mężczyzny, którego Heemeyer wymienił w pozwie, a także kilka innych miejsc. Atak trwał dwie godziny i siedem minut, uszkadzając trzynaście budynków. Zniszczył dopływ gazu ziemnego do ratusza i betoniarni, uszkodził ciężarówkę i zniszczył część Centrum Usług Komunalnych. Pomimo wielkich zniszczeń mienia, nikt poza Heemeyerem nie zginął w tym wydarzeniu. Heemeyer zmarł w wyniku samookaleczenia się raną postrzałową. Szkody oszacowano na siedem milionów dolarów. Według komisarza hrabstwa Grand dyspozytorzy ratunkowi wykorzystali system alarmowy dziewięćset jedenaście, aby powiadomić wielu mieszkańców i właścicieli nieruchomości o szaleństwie dziejącym się w mieście. Obrońcy Heemeyera twierdzili, że starał się nikogo nie skrzywdzić. Biuro szeryfa argumentowało, że to, że nikt nie został ranny, nie wynikało tyle z dobrych intencji, ile szczęścia. Heemeyer zainstalował dwa karabiny w otworach strzelniczych po wewnętrznej stronie killdozera i wystrzelił piętnaście kul ze swojego karabinu w transformatory mocy i zbiorniki z propanem. Heemeyer wystrzelił wiele kul ze swojego półautomatycznego karabinu w Cody'ego Douchief, kiedy ten próbował powstrzymać atak na jego betoniarnię. Później Heemeyer strzelił do dwóch funkcjonariuszy patrolu stanowego, zanim oni strzelili do niego. Biuro szeryfa odnotowało również, że jedenaście z trzynastu budynków, które Heemeyer zrównał z ziemią, było zamieszkanych na chwilę przed ich zniszczeniem. Na przykład w bibliotece miejskiej w momencie rozpoczęcia incydentu trwał program dla dzieci.
Heemeyer dwukrotnie zmierzył się z innymi maszynami. Gdy zaatakował cementownię, Cody Dołciw wsiadł do ładowarki i próbował trafić w silnik buldożera, a następnie zerwać gąsienicę. Marvin oddał najpierw kilka strzałów ostrzegawczych w powietrze, potem w łyżkę ładowarki, a potem zepchnął ją na bok. Dołciw uciekł, słysząc strzały. Później, gdy killdozer znajdował się na terenie Independent Gas Company, władze wysłały w jego kierunku dwie zgarniarki. Jedna z nich zablokowała mu wyjazd, tak aby policja mogła oddać strzał z broni ciężkiej. Heemeyer zawrócił i próbował wyjechać z zakładu inną drogą, a potem po stoku znajdującym się wzdłuż drogi. Kiedy mu się to nie udało, ruszył w stronę zgarniarki. Pomimo że kierowca z całych sił próbował go zatrzymać, Marvin zepchnął go na bok i odjechał. Kilka minut później zgarniarka zablokowała Heemeyerowi drogę wstecz podczas burzenia jednego z budynków. Heemeyer ruszył przed siebie, burząc ścianę budynku. Jeden z funkcjonariuszy wrzucił granat błyskowo-hukowy do rury wydechowej spychacza, bez widocznego efektu. Lokalny i stanowy patrol, w tym oddział SWAT, szedł zaj obok buldożera, od czasu do czasu strzelając, ale opancerzony spychacz był odporny na ich strzały. Próby wyłączenia kamer spychacza strzałami nie powiodły się, ponieważ kule nie były w stanie przebić kuloodpornego plastiku. W pewnym momencie zastępca szeryfa wspiął się na killdozer i jechał na nim. Został jednak zmuszony do odskoczenia, aby uniknąć przysypania gruzem. W tym momencie władze lokalne i patrol stanu Colorado obawiały się, że kończą im się opcje pod względem siły ognia i że Heemeyer wkrótce zwróci się przeciwko cywilom w Granby. Gubernator Bill Owens rzekomo rozważał upoważnienie Gwardii Narodowej do użycia helikoptera szturmowego, wyposażonego w pocisk Hellfire lub dwuosobowej drużyny strażackiej, wyposażonej w pocisk przeciwpancerny do zniszczenia buldożera. Szybko uznano to za niepotrzebne, gdy Heemeyer został uwięziony w piwnicy sklepu z narzędziami Gambles. Gdy Heemeyer zniszczył sklep z narzędziami Gambles, pojawiły się różne problemy. Chłodnica spychacza była uszkodzona, a z silnika wyciekały różne płyny. Silnik buldożera zawiódł, a Heemeyer upuścił bieżnik do piwnicy sklepu i nie mógł się wydostać. Mniej więcej minutę później, jeden z członków zespołu SWAT zgłosił, że usłyszał pojedynczy wystrzał z wnętrza zamkniętej kabiny. Później ustalono, że Heemeyer strzelił sobie w głowę z pistoletu kalibru trzysta pięćdziesiąt siedem. Zarówno pozostawione przez niego nagrania, jak i sposób budowy włazu wskazują, że nigdy nie zamierzał opuścić buldożera. Właz został skonstruowany tak, by jego ponowne otwarcie graniczyło z niemożliwością.
Według niektórych źródeł Heemeyer zaspawał się w środku, choć wcale nie musiał tego robić. Sama pokrywa ważyła dziewięćset dziesięć kilogramów i była dobrze wpasowana w pancerz, poza tym Heemeyer zalał ją olejem, by trudniej było ją chwycić, co odkryli policjanci próbujący dostać się do kabiny. Ponieważ obawiano się, że buldożer może być zaminowany, przewieziono go z dala od miasta i dopiero tam przystąpiono do prób otwarcia kabiny. Dopiero około drugiej w nocy policjanci z pomocą palnika wycięli dziurę w miejscu, gdzie zainstalowana była kamera, i weszli do środka. Wówczas z pomocą dźwigu wydobyto ciało Heemeyera. Oprócz pism, które zostawił na ścianie swojej szopy, Heemeyer nagrał trzy taśmy audio wyjaśniające jego motywację do ataku. Taśmy zawierały dwa oddzielne nagrania z każdej strony, w sumie sześć nagrań. Wysłał je do swojego brata w południowej Dakocie na krótko przed wejściem do swojego buldożera. Brat Heemeyera przekazał taśmy Federalnemu Biuru Śledczemu, które z kolei przesłało je do Departamentu Szeryfa Hrabstwa Grant. Taśmy mają około dwie i pół godziny długości. Pierwsze nagranie zostało wykonane trzynastego kwietnia dwa tysiące czwartego roku. Ostatnie nagranie zostało wykonane dwudziestego drugiego maja, trzynaście dni przed szaleństwem. Bóg stworzył mnie do tej pracy, powiedział Heemeyer w pierwszym nagraniu. Powiedział również, że Bożym planem jest, aby nie był żonaty ani nie miał rodziny, po to aby mógł przeprowadzić taki atak. Myślę, że Bóg pobłogosławi mnie, abym ukończył maszynę, prowadził ją i robił rzeczy, które muszę zrobić, powiedział. Bóg z góry pobłogosławił mnie za zadanie, którego mam się podjąć. To mój obowiązek. Bóg mnie o to poprosił. To krzyż, który niosę i niosę go w imię Boga. Śledczy znaleźli później odręczną listę celów Heemeyera. Według policji obejmowały one zniszczone przez niego budynki, miejscowy kościół katolicki, którego nie zniszczył, oraz nazwiska różnych osób, które w poprzednich sporach stanęły po jego stronie. Notatki znalezione przez śledczych po incydencie wskazywały, że główną motywacją do szaleństwa killdożerem był plan powstrzymania budowy betoniarni w pobliżu jego sklepu. Notatki te wskazywały, że żywił urazę do zmiany planu zagospodarowania miasta i do urzędników. Zawsze chciałem być rozsądny, dopóki nie musiałem być nierozsądny, napisał. Czasami rozsądni ludzie muszą robić nierozsądne rzeczy. Mimo potępienia ze strony lokalnych władz i mediów, dla wielu osób Marvin Heemeyer stał się ludowym bohaterem i symbolem sprzeciwu wobec władzy. Powstało wiele witryn gloryfikujących jego działania. Buldożer ochrzczono w mediach przydomkiem killdozer, nawiązującym do telewizyjnego horroru, nakręconego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku na podstawie opowiadania Theodora Sturgeon.
Urzędnicy miejscy ogłosili dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące piątego roku, że killdozer zostanie rozebrany i zezłomowany. Części zostaną rozwiezione po wielu złomowiskach, by zniechęcić zwolenników Heemeyera do zbierania pamiątek. Po tragedii w Grandby opinie na temat Marvina Heemeyera i jego działań były podzielone. Niektórzy uważali, że był on bohaterem, który walczył ze skorumpowanymi władzami miasta i bronił swojego prawa do spokojnego życia. Inni natomiast uważali go za szaleńca i terrorystę, który zagrażał życiu innych ludzi. Wiele mediów, w tym także zagranicznych, poświęciło sporo czasu na relacjonowanie tej niezwykłej historii. Temat ten stał się inspiracją dla filmu dokumentalnego oraz filmu fabularnego Killdozer. Bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka kryminalnego programu audiowizualnego Mordor. Podzielcie się w komentarzach tym, co myślicie o dzisiejszej sprawie. Jeśli uznaliście tę sprawę za ciekawą, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Tymczasem żegnam się i zapraszam na kolejny odcinek, który ukaże się za tydzień. Bądźcie bezpieczni i dbajcie o siebie nawzajem.